Cześć. Nagrywam dzisiaj vloga w ogóle po raz pierwszy w życiu. Nigdy nie myślałem, że będę miał kiedyś taką potrzebę, ale sugerując się waszymi telefonami i mailami, które otrzymałem, okazuje się, że wielu z was ma problem z ważnością dokumentów, a tym samym ważnością kont internetowych, kart płatniczych itd. Wiem, że większość nie chce wychodzić z domu, nie dziwię się. Sam gdybym miał taką możliwość, też wolałbym siedzieć w czterech ścianach i poświęcić czas rodzinie i wszystkim zaległym sprawom, które się gdzieś tam przez lata nawarstwiły. Ale no, takie mamy czasy, musimy to przetrwać. A teraz do rzeczy. Jak zrobić zdjęcie w domu? Do zdjęcia będziecie potrzebować jasnej ściany, ewentualnie prześcieradła, koca, czegokolwiek, obrusu, byle nic wzorzystego, w miarę jednolitego, najlepiej białe. Krzesła, taboretu, najlepiej taboret, bo nie ma oparcia, więc nic tam w planie z tyłu nie będzie wychodzić. I w miarę jasnego pokoju. Już pokazuję, jak to zrobić. Pokój, jeśli mamy jasną ścianę, nie mamy jakichś elementów w tle, czyli tam dajmy na to szafa, obraz i tak dalej, wykorzystujemy tą ścianę. Jeśli nie mamy takiej możliwości, bierzemy cokolwiek, tak jak mówiłem wcześniej. Najlepiej chyba sprawdzi się w tym momencie prześcieradło, które rozwieszamy sobie czy na meblach, czy na drzwiach, czy nawet możecie zatrudnić innych członków rodziny, żeby trzymali je za wami. Ważne, żeby to tło było skierowane do okna, możliwie jak najdalej od osoby fotografowanej, czyli tutaj dobrze by było zachować tą odległość metra, czy nawet więcej, jeśli oczywiście macie taką możliwość w pokoju. Osoba fotografowana jest skierowana centralnie w stronę okna. Nie robić tego w ostrym słońcu, poczekać najlepiej albo zrobić to w godzinach porannych, albo w godzinach popołudniowych, gdzie słońce już jest w miarę nisko, więc pokój jest ładnie oświetlony, ale nie ma ostrych cieni. Sadzamy osobę fotografowaną, bądź samego siebie, a kogoś po prostu stawiamy za aparatem bądź telefonem. Kadr ustawiamy pionowy, gdzie osoba fotografowana ma być mniej więcej do połowy klatki piersiowej. Zostawiamy troszkę miejsca nad głową, fotografujemy tak, że głowa mniej więcej zajmuje nam połowę powierzchni zdjęcia. Zanim to zrobicie, bo nie wszyscy o tym wiedzą, to od razu mówię, klikacie sobie na smartfonie, jeśli macie już osobę w kadrze, klikacie na twarz tej osoby, wtedy smartfon ustawia sobie ostrość i wszystkie parametry na tym konkretnym punkcie, czyli na twarzy osoby fotografowanej. Jest to ważne, ponieważ zdjęcie musi być ostre i musi być w miarę dobrze doświetlone, tak żebyśmy później w postprodukcji mogli coś z tego konkretnego zrobić.
Robimy zdjęcie, najlepiej zrobić kilka. Wysyłacie te zdjęcia do mnie na maila, zamieszczając informację, czy zdjęcie ma być w wersji elektronicznej, czyli że można złożyć sobie po prostu totalnie zdalnie przez profil ePUAP do urzędu wniosek, czy też w wersji papierowej. Jeśli w papierowej, to napiszcie po prostu jaka ilość sztuk, 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Wysyłacie dane kontaktowe. Ja automatycznie po otrzymaniu takiego maila potwierdzam Wam przyjęcie zamówienia, przygotowuję zdjęcie, wymieniam tło, dopasowuję sobie światło i tak dalej, żeby wszystko grało w urzędzie. Gdybym miał jakieś zastrzeżenia, wątpliwości, będę się z Wami kontaktował i przesyłam Wam tą fotografię z powrotem. W wersji, tak jak mówię, elektronicznej załatwiamy to kompletnie bezkontaktowo, czyli puszczam linka, pobieracie i po sprawie. Wtedy załatwiamy płatność też elektronicznie, wysyłam Wam potwierdzenie zapłaty też wraz ze zdjęciem. Jeśli chcecie na papierze, to po wysłaniu zdjęcia na drugi dzień zapewne będzie już tutaj na Was czekać do odbioru, co na pewno potwierdzę mailowo bądź telefonicznie. To chyba na tyle. Trzymajcie się zdrowo, nie panikujcie, bo to niczemu dobremu nie służy i korzystajcie, póki jest teraz okazja, z tego, żeby pobyć z rodziną i pozałatwiać sobie wiele zaległych tematów, które pewnie przez lata wszyscy odkładamy. Na razie, cześć.